Czemu pan nie nagrywa?
Dokumentuję wykroczenia, proszę pana. Szerokiej drogi.
Nie ma pan innego zajęcia?
No nie, akurat. Nie.
No pan, stałem akurat w
No dobra, jedzie pan już. No już. No jedzie pan.
Stoję.
Ale pan nie może tu stać.
Co pana to obchodzi?
No, interesuję się tym po prostu.
Pan zajmie się swoim życiem, a nie ludzi życiem.
No to pan już jedzie, zajmie się swoim.
Teraz wysiądę i ci zabiorę ten telefon.
No jasne.
Nie będziesz tego nagrywał.
Będę.
Możesz się nagrywać, ale ciebie.
No jedź, zobacz, co robisz, blokujesz tu wszystko.
A ty mi na nerwy działasz, pajacu.
Jedź już.